I te wszystkie kurwa magazynki zbiera.
Ale zauważyłeś, jak wchodzisz na długą, to tak dymi trochę? Bo co dopiero co zakończył zamieść.
No.
<laughs> Co? Nie.
Do ciebie taki produkt. O, właśnie.
Właśnie, tak.
On
Do
Przed chwilą
powoduje, że po prostu
mnie?
testowaliśmy.
wiesz, gdzie idziesz.
Do mnie?
Tak, tak.
Prowadzi. No mamy taki kurwa taką nawigację. Idziesz kurwa dustem, nie? Idziesz longiem, nie? Idziesz, idziesz, idziesz i nawigacja ci mówi: za 3 metry popatrz się w prawo, nie?
No.
Za autem będzie wróg.
O, bo za 3 metry popatrzę w lewo. Nie?
Mówi ci, za 15 metrów jest terrorysta, zaszczel go. Po zaszczeleniu przeładuj broń, idź dalej.
Dobra, jestem.
Fajną opcję, bo nasza nawigacja powoduje, że nawet cię może zjebać.
No, zaskocz mnie.
Na przykład, cofnij się za skrzynkę.
Ale o co chodzi?
No czad, jesteś na BS-ie, nie? I ci mówi, cofnij się za skrzynkę.
No.
Kurwa, nie ta skrzynka, za tą drugą.
Tak. <laughs>
<laughs> Jaki jesteś głupi, tego ustawa nie przewiduje.
No jak nie przewiduję.
Jaki łeb. Dobra, gramy czy jak?
<laughs> Nie, pierdol to.
Piotruś, jaka jest jeszcze opcja?
No.
To jest ewentualnie.
<laughs> Co?
A to ja.